Znajdujemy się na terenie Nowodworskiego Centrum Medycznego. W tej chwili trwa inwestycja termomodernizacja budynków. Ta inwestycja polega na wymianie elewacji, wymianie stolarki okiennej, wymianie grzejników, jak również modernizacja węzłów cieplnych. Będą również wykonana instalacja fotowoltaiczna. Spowoduje to większy komfort pacjentów, personelu, jak również duże oszczędności w rachunkach. Inwestycja ta dojdzie do skutku dzięki dotacji z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska oraz wsparciu organu założycielskiego Starostwa Powiatowego w Nowym Dworze Mazowieckim.
Skiego?
Jest to bardzo ważna inwestycja nie tylko dla powiatu, mieszkańców powiatu nowodworskiego, bo chciałbym przypomnieć, że leczymy również pacjentów z sąsiednich powiatów, z powiatu legionowskiego, jak również usytuowanie szpitala, gdzie jest lotnisko, węzeł komunikacyjny, powoduje, że mamy dużo pacjentów również spoza powiatów. Będzie większy komfort leczenia.